Tam jest, tam jest Robert S P pięć G sika w krzakach, podjedź do niego. Czy on ma takie coś, jakąś transportację, że tak trzyma?
pięćset złotych?
Ale nie, chodzi mi nie o to.
Aha, bo rozumiem. O to
Jaką masz S P dwa i cztery?
Nie za bardzo masz sterowanie.
Robert!
Tak.
Chcesz się złożyć?
Na co?
Dlatego.
<laughs> A pytałaś, ile kosztuje?
No właśnie nie, ale...
To idź zapytaj. To idź zapytaj.
Spokojnie
Idźcie, powiedzcie tak, S P pięć X M U, czy tam S P osiem, kolega jest? S Q, S Q osiem.
Się. Proszę pana, a ile kosztuje? Takie U F O. Takie U F O. Osiem. To jest najlepsze.
Powolutku. A miałem półtora metra rozpiętości.
Słuchaj, dobrze, bo
To znowu niby jest napisane wszędzie, sprzedający mówią, że dla początkujących, nie? Nie jest on dla początkujących. Łatwiej mi się lata tym akrobatykiem dla zaawansowanych niż tamtym dla początkujących.
Drona, tak? Drona masz, Tomek.
A teraz jak trochę poćwiczyłem, to już lepiej mi akrobatykiem nawet idzie, bo masz dużą powierzchnię sterowną i jak mu zadam, co ma zrobić drążkiem, to robi, nie? W ogóle nie protestuje.
Ale ty chyba nie
Bo to szybowiec to potrzebuje trochę czasu, żeby
Tato, tato, takie coś kosztuje dwa i pół tysiąca złotych.
No widzisz, to już wiecie.
Tato, złożysz się.
A ile macie?
Ja mam około sześciuset.
No i co, i chciałabyś kupić taką maszynę?
Tak.
Za wszystkie swoje pieniądze?
Nie.
No właśnie.
To masz świeże wydatki chyba.
Nie, nie mam jeszcze. Jeszcze wiesz, autoryzacja musi być.
Szczęście, że już nie ma.
Ale już się chcą składać, to poszli się już dowiedzieć, ile kosztuje.
No nie, no mówię dwa i pół, ja też mu mówię, żeby kupił.
A nie, no to kupcie, tylko one to nie kupią, nie? A ja się do nich nie, nie dorzucę, bo to nie ta skala na razie. A przynajmniej nie dzisiaj. <laughs> Nie teraz. <laughs> E, no nie zasłaniaj mi kamery, jak filmuję. Zaraz będzie chyba lądował, co?
Nie.
Nie?
Nie. Przydałoby się jako skrzydła do Wątpię.
O, zobaczcie, chyba ląduje.
U F O!
Ale zrobił obrót fajny.
Gdybym miała skrzydła, to bym poleciała i se polatała.
Parę bateryjek ze sobą biega.
I lądowanie? Nie?
Więcej niż motoszybowcem.
Ej, Basia, chociaż... O, chodzi do lądowania.
Bo non stop są cztery silniki, napieprzasz tak po pięć godzin, nie?
A, a jednak nie. Uważaj, ja tu układam kubkę strawy.
Moto, motoszybowcem na baterii tysiąc osiemset bardzo delikatnie, to i godzinę latałem, a tu na baterię dwa dwieście. To dziesięć minut. Bo masz cztery silniki na sto pięćdziesiąt.
Papa! On wyleciał.
Motoszybowcem gliderem.
O, poleciał sobie. A jednak. A jednak.
Nie no, to, to jest lepsze na taki
A ja? Juhu!
bo tutaj już bym swojego samolotu.
Siema! Dobij go, dobij go! A!
Jak ja bym chciał, żeby moja żona taka była, nie?
Kamera!
Znowu, znowu, znowu! Wiesz, jak byłoby fajnie.
Hej, mamo! Cześć, mamo! Tato, cześć, mamo! Siema!
Znowu żeś tak kupił zabaweczkę.
Cześć, mamo!
No wiem, tego Acromastera co mam, ten kadłub sam za
Cześć, mamo!
Oj, przepraszam.
pięćset złotych, nie? Od nim Aż jestem w szoku. Ale takim prułem, prułem, prułem. Z czego bym był zadowolony?
Musiałam głowę do aparatu dołożyć, żeby się
No ale w sumie powiem ci, taki kwadrokopterek też by mi się przydał do latania na takich małych sprawach.
Ale ogląda wszędzie to wszystko z tych GoPro.
No, to jest dobre.
I tą kamerką jest zafascynowany. Mówię mu, kup sobie. Droga, droga, droga. No i co to jest drogie? Nie, drogie jest fajne, widzi, to w końcu nie chce kupić.
Ale kamera to dopiero początek.
Ależ to nie jest problem.
Ale nie, no ja wiem, że to, to, ja też uważam, że to nie jest problem, tylko nie wiem, czy Adam przetrwa dalsze kroki, nie?
A to jest jego problem.
<laughs>
Mhm.
No, za, zabawka przednia, niewątpliwie.
Cześć, mamo! Mamy moc Jedi!
<laughs> Helenka, ty też masz moc Jedi?
Nie, ona robi coś z mamą.
A, coś mamo robi, dobrze. Maciek, ty im pomożesz? Idź posteruj z nimi. Idź posteruj z nimi, bo one nie dają rady. Tam są cztery silniki, a one są tylko trzy.
A ten Robert jechał.
Nam się już nie chce. Cześć, mamo! Cześć, mamo!
L U M, nie? No, to jest Glider, tylko że jest bliżej i to są kiepsko widać.
To jest ten samolot?
No, ten, ten mój pierwszy, on już leży prawie w kawałku. Już go, żeby znowu się uniósł, musiał nowy kadłub kupić znowu. Bo już jest tak dziób przykasowany, zaraz reklama na chwilę będzie.
Ona tak działa.
Siema!
Oni...
Wow, ale fajnie to miało.
Tak, dawaj, dawaj, bo gorąco.
Tato, odszczepiłem. Tato.
Odcięło ci się? Chodź, chodź, chodź.
Tato. Tato.
Odpięło ci się.
Czemu to by się tyle kosztowało? Masz.
Będzie pewnie taniało. Nie ma się co martwić.
Mam taką prośbę, przekonaj go, żeby to kupił.
Ale jego nie trzeba przekonać, już jest przekonany.
Naprawdę?
Tylko, no, tylko mówił, że, że potrzebuje kogoś, kto będzie walizkę nosił.